Dojechaliśmy już na miejsce i zgodnie z planem robimy pączki, bo jutro tłusty czwartek. Już mamy wszystko przygotowane. Tutaj drożdże się rozczyniają z cukrem, już nam nawet wyrosły. Tutaj żółtka z cukrem roztarte i mleko z masłem rozpuszczone gorące. I teraz będziemy po kolei wszystko łączyć. Na przemian mąka z mlekiem i z masłem i na końcu drożdże. Nie? A przepis w ogóle mamy od mistrzyni pączkowej, <laughs> pani Eli, także zobaczymy, czy nam wyjdą takie dobre jak jej.
Czyli?
Czyli pani Pączki.
Tak, pozdrawiamy panią Elę ze Skurcza.
Tak, dobrze.
Dobrze mówię? To o tą panią chodzi?
Albo panią królową.
Tak.
Gdyby nie ta pani, to byśmy nie wiedzieli, jak się pączki robi prawdziwe. To co, sypiemy, czy za chwilę wchodzimy na antenę?
No sypiemy.
Sypiemy!
Sypiemy, ale nie wiem, czy coś...
No to sypiemy, troszeczkę pokażemy, jak sypiemy, a później
To Marysia, proszę, wlewaj pomalutku, a Asia mąkę. Czy nie dasz rady?
Ale gdzie mam?
Nie, dobra, Asia nie da rady.
może nawet przyspieszymy za chwilę te całe sypanie.
Czekaj, pierw mąki damy.
Zobaczcie. I taka jednorodna, zobaczcie, jednolita masa została utarta. I teraz
Teraz na pół godziny odstawiamy i wtedy będziemy robić pączki.
w ciepłe miejsce pewnie jakieś.
Tak, przykryć ściereczką i w ciepłe miejsce.
Pół godziny. No, to co w tym czasie?
Ale w czasie...
Odpoczywamy.
Zaczynamy formować pączki. Tak nam ładnie ciasto wyrosło. Cała miska się zrobiła ciasta.
A było tak mało? Wow!
No, bo mała jest tyle, widzicie, jak drożdże działają. Zaraz będziemy formować pączki i pokażemy wam, jak to robimy.
Magiczne.
Sklejamy już nasze pączki. Także na początek trochę to tak wygląda, jakby się sklejało pierogi. Że brzegi, żeby nie wyleciał farsz. A wtedy formuje się w kuleczkę. I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Czy to aby się nie rozwali w tłuszczu?
No zobaczymy, nie wiem. <laughs>
<laughs>
Pączki uformowane, teraz czekamy jeszcze z pół godzinki, żeby trochę wyrosły i wtedy będziemy smażyć. Z pół kilo mąki wyszło nam 23 pączki, tylko że one tak na oko robione nie są równe, także pewnie z 25 powinno wyjść, żeby były wszystkie równe. Pierwsze 4 pączki już prawie gotowe. Smażymy na takim małym ogniu, tak około 4 minuty z każdej strony. Pączki już gotowe. Tyle zostawiliśmy sobie na jutro. Degustacja już była.
Oczywiście degustacja już była. Na razie degustacja była oczywiście bez polewy. No z polewą nie będę degustował, bo cały się umarzę tym.
<laughs>
Ale są przepyszne.
Mogę zjeść jednego?
No.
Lepszych nie jadłem.
Także nic trudnego. Można robić pączki.
No właśnie, no właśnie. Nie ma wymówki, że się nie da. W przyczepie też się da.
Tak. <laughs> Witajcie 8 lutego. Dzisiaj Asi urodzinki, później może będzie w przyczepce jakaś imprezka, a teraz wybieramy się na basen. Misiak, powiedz, jak z tym parkingiem tutaj w Wałbrzychu nam się trafiło
Jak się trafiło? No generalnie za kampera się płaci 30 zł za dobę.
za samochód osobowy 15.
Dokładnie. A my zapłaciliśmy 30 zł za dwie doby. Tym oto zestawem, a to dlatego, że mamy kartę niepełnosprawnego.
To pan nam po prostu zniżył cenę, nie?
Taka zniżka.
Tak. Także mamy na dwie noce, śpimy w Wałbrzychu, niedaleko wejścia do Zamku Książ. Nie wiem, czy będziemy go dzisiaj zwiedzać, czy jutro, zobaczymy jak z czasem, bo teraz basen, później Asi urodzinki, zobaczymy, czy będzie jeszcze czas. Jak nie, to pochodzimy trochę po mieście.
No na zamek trzeba troszeczkę czasu przeznaczyć.
Tak, dlatego nie chcemy na wariata, nie wiem, czy jutro.
Bo w cenie biletu są też te ogrody tutaj, co są wokół.
Ogrody, palmiarnia, nie? To...
Tam jest dużo punktów do zwiedzenia i jest też palmiarnia.
Tak, także chyba jutro na spokojnie od rana zamek, a dzisiaj basen trochę po mieście i wtedy urodzinki.
Weszliśmy już do basenu Aqua Zdrój. Mirek oczywiście z Tomkiem w jacuzzi się grzeją. Dziewczynki sobie fajnie pływają. Basen ogólnie fajny, nowoczesny, duży. Cena też bardzo fajna, 92 zł za całą naszą rodzinę za 3 godzinki. Za niedużą dopłatą mielibyśmy też sauny. No ale my niestety ze względu na dzieci i tak nie możemy chodzić, także z sauny zrezygnowaliśmy. I na sportowo będzie pływanie. Jest też kącik tam dla dzieci, też fajny, później nagramy pewnie dzieciaki, zjeżdżalnie. Dużo jest torów do pływania.
Trzeba przyznać, że te jacuzzi takie dość małe jest, kameralne bym powiedział. W gronie swojej rodziny jak najbardziej, ale jeżeli już ktoś obcy, to tak w sumie niezręcznie trochę. Oczywiście jest też fajna tutaj wydzielona część dla najmłodszych. I co ważne, jest tutaj cieplutka woda, więc rodzic może usiąść jak ten hipopotam i posiedzieć, i popatrzeć, i pilnować swoje dziecko. Właśnie tak jak ja to robię teraz.
Jesteśmy na basenie, Oli spadł kolczyk gwiazdka srebrna. Tata po niego nurkuje. Ola go zobaczyła, nie wiem nawet jak.
Ach, za pierwszym razem. Ale to te okulary są do bani.
Pokażemy.
Nic nie widziałem, wszystko mi zalało.
A!
Ale jest. Misja wykonana. Łeb w łeb, łeb w łeb, znowu jaka wyrównana walka znowu. Uwaga, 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 uwaga. Chyba 1/100 sekundy różnicy tylko, co? Ale emocje dzisiaj na basenie.
A teraz idziemy na rynek coś zjeść, bo wszyscy zgłodnieli po tych 3 godzinach w wodzie.
Nie, to się szybciej idziemy Kupiłam sobie gumę.
Oj, no właśnie.
Do przyczepy mamy daleko, idziemy jeszcze.
Marysia chce do przyczepy, tutaj do restauracji, do Maka. Tomek pewnie nic nie chce zjeść, a Asia? Asia też nie chce.
Asi obojętnie.
Restauracja.
Dobra, coś tam znajdziemy na mieście.
Dobra, to idziemy.
Widzowie,
Jedziemy.
Jeszcze Asia coś chce powiedzieć?
chcę coś ci powiedzieć.
No mówkaj.
Kupiłam sobie gumę na automatach.
Gumy na automatach. Ale ty to jesteś łobuziak.
To jedziemy na rynek teraz.
Jasne.
Zobaczymy trochę miasta i coś zjemy.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
A kto?
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Nie? Za szybko?
A kto?
Tak.
Asieńka! Ósme urodzinki, dmucha świeczkę. Tutaj, tom, tom, tom.
Tą zieloną, tą zieloną, tą zieloną.
Super, brawo!
Kamera, start! Puh.
Ej, a to ma się palić tu?
O.
O, ale strzeliło.
Co tam się pali? Na garnku coś. Wyłącz.
Tak, to tam jest nasze drugie danie na dzisiaj.
Komu szampana, komu szampana?
Lej!
Ja poproszę, do pełna.
Do pełna lej.
Nie, żartowałem, pół wystarczy. Dziękuję.
Witajcie, już torty naklejone. Spędzone sny, które otulone puchem, świat przy drodze czas. Wiał jak znajomy ktoś, niósł choinkę pod swój dom.